Cześć, tu Lalita. Dziś chciałabym powiedzieć o wartościach, bo to właśnie wartości są tym fundamentem, do którego przyciągamy osoby o podobnych przekonaniach. Są takie podstawowe wartości jak hojność, szczerość, uczciwość, sprawiedliwość czy wartość rodziny. A dziś chciałabym skupić się na jednej wartości, która jest dla mnie szczególnie ważna i ma ogromne znaczenie dla każdego człowieka. Chodzi o otoczenie, o ludzi, z którymi najczęściej się spotykamy i z którymi mamy styczność. Budda kiedyś powiedział: nie zadawaj się z głupcami, zadawaj się z mądrymi. I właśnie o co tutaj chodzi? Może już słyszeliście, że człowiek ma średnio pięć osób, z którymi najczęściej przebywa i rozmawia. Otoczenie to zasób, który nieuchronnie wpływa na każdego z nas. Dlatego warto podchodzić do tego tematu z rozwagą i ostrożnością, wybierając swoje otoczenie. Jeśli chcesz odnieść sukces, to warto otaczać się ludźmi sukcesu. Jeśli chcesz być bogaty, otaczaj się bogatymi. A jeśli chcesz rozwijać się w jakiejś dziedzinie, to znajdź ludzi, którzy już są w tym miejscu, do którego ty dopiero zmierzasz. Z jednej strony to wydaje się oczywiste, ale liczą się również nasze działania. W naszym życiu mamy różne grupy osób, starych przyjaciół, znajomych, rodzinę i nie wszyscy mogą dzielić te same wartości, cele czy styl życia. Otoczenie to ludzie, którzy mogą nas albo podnieść na wyższy poziom rozwoju, albo przeciwnie, ściągnąć w dół. Dlatego ważne jest, aby od czasu do czasu oczyszczać swoje otoczenie z osób, które wpływają na nas negatywnie. To mogą być toksyczni lub nierozwojowi ludzie, którzy obniżają nasz potencjał. Nie ma sensu wdawać się z nimi w dyskusje czy próby przekonywania. Lepiej zdać sobie sprawę z ich wpływu i po prostu odsunąć się od nich. Choć może być to trudne, zwłaszcza jeśli są to osoby bliskie, z którymi mamy wspólne projekty czy wspomnienia, trzeba podjąć tę decyzję świadomie i z odwagą. Ważne jest, by spojrzeć na sytuację trzeźwo, bez iluzji. Jak to zrobić? Po pierwsze, określ swoje cele, swoją misję życiową. Czego naprawdę chcesz od życia, dokąd zmierzasz. To określi główny kierunek, w którym idziesz. Każdorazowo, gdy będziesz zastanawiać się nad swoim otoczeniem, zadaj sobie proste pytanie, czy ludzie, którzy są wokół mnie, pomagają mi osiągnąć moje cele, czy nie.
Jeśli nie, podziękuj im za wspólną drogę, za doświadczenia, które dzięki nim zdobyłeś i nie bój się ich puścić. To właśnie ci ludzie, którzy będą cię powstrzymywać, mówiąc, po co ci to, dlaczego chcesz coś zmieniać? Jeśli pozostaniesz z nimi, utkniesz w miejscu, obniżając swoje wibracje. Dlatego tak ważne jest, aby znajdować w swoim otoczeniu osoby, które tak jak ty, dążą do rozwoju, pracują nad świadomością, dążą do moralności i kultywują szlachetne wartości. Mogę ci powiedzieć z własnego doświadczenia, że takich osób nie ma zazwyczaj wiele w naszym otoczeniu, ale one są. Wszystko zależy od tego, jakie masz intencje. Określ swoje intencje, a one przyciągną ludzi o pozytywnym myśleniu, o szerokich horyzontach, którzy dążą do rozwoju i działają w podobnym do ciebie kierunku. Dla mnie otoczenie jest bardzo ważne, ponieważ mocno wpływa na naszą świadomość i sposób myślenia. Opowiem Ci historię z mojego życia. Kiedy studiowałam dziennikarstwo, prowadziłam dość beztroski tryb życia, a moje zainteresowania kręciły się głównie wokół spotkań ze znajomymi, wychodzenia do restauracji czy wyjazdów w góry. Kiedy uświadomiłam sobie, jak ważne jest przebywać w otoczeniu, które odpowiada moim celom w rozwoju, przestałam angażować się w życie niektórych swoich znajomych. Na początku było trudno zerwać tę więzi. Byliśmy ze sobą mocno związani, więc nie było łatwo się od tego oderwać. Kiedy zaczęłam mówić o zmianach, napotykałam na opór. Słyszałam, że wszystko jest w porządku, po co coś zmieniać. Zrozumiałam wtedy, że z takimi ludźmi będzie mi trudno się rozwijać. Przeanalizowałam sytuację i zdecydowałam przeprowadzić się do innego miasta. Zmieniłam całkowicie swoją przestrzeń i automatycznie otoczenie również się zmieniło. Warto patrzeć, co się dzieje w naszym życiu. Z kim się zadajesz, z kim rozmawiasz, o czym rozmawiasz. Czy to, o czym rozmawiasz, ciebie buduje, rozwija, wznosi, inspiruje? To wszystko ma znaczenie dla ciebie. Weź to pod uwagę. Dlatego nie bój się, odpuszczaj, zostawiaj. W twoje życie wejdą nowe, silne osoby, które będą podzielać twoje wartości. Kluczowym jest twój wewnętrzny kompas, czyli twoja intuicja, twoje serce. Tego głosu warto słuchać. Życzę ci wspaniałego dnia i silnego, wspierającego otoczenia.